Konstruować angażujące lekcje, czyli takie lekcje, które odpowiadają.
To jedna z recept na zmianę w zmurszałym systemie edukacji pamiętającym jeszcze czasy pruskie.
Chciałabym, żebyśmy w polskiej szkole odeszli od metody, jak ją pieszczotliwie nazywam, szamana przemawiającego do plemienia, czyli chciałabym, aby odeszło się od metody wykładowej, dlatego że ona jest najmniej angażująca.
A im ciekawsze lekcje, tym więcej wiedzy w głowach uczniów i lepsze wyniki na egzaminach.
Pewnie pojawią się głosy, które mówią, nie da się, no, no właśnie, że się da. I z tą podstawą programową, i w tych warunkach, w których y, pracujemy, da się wprowadzić zmianę.
Wiele zależy tu jednak od samych nauczycieli. Póki co nie jest dobrze. Polscy uczniowie wskazują najniższy poziom entuzjazmu do nauki w całej Unii Europejskiej. Tak wynika z najnowszego raportu O E C D. Według badania tylko dwadzieścia sześć procent polskich uczniów uwielbia uczyć się nowych rzeczy w szkole. Gdyby tego było mało, tegoroczny egzamin ósmoklasisty z matematyki zdał co drugi uczeń. Królowa nauk jest piętą achillesową oświaty.
Podawałam wyniki badań, że tak będzie. Niestety to nie jest tak, że władze oświatowe słuchają naukowców i tych, którzy zmieniają, badają system edukacyjny. Oświata jest zarządzana politycznie przez polityków, a nie przez specjalistów.
Dlatego nauczyciele, zdaniem profesor Gruszczyk-Kolczyńskiej, powinni wziąć sprawy w swoje ręce. Zmiany w polskiej edukacji przede wszystkim powinny być oddolne.
Zmiany odgórne nie udawały nam się wielokrotnie niestety, bo to nie są, nie jest proste. Część systemu zawsze będzie odporna na zmiany. Dlatego najistotniejsze jest wspieranie zmian oddolnych. Musimy poszukiwać nowych metod, nowego podejścia, ale tak naprawdę bazować na starej pedagogice relacji mistrz-uczeń ja i ty.
Gdzie uczeń jest partnerem w procesie nauczania. Między innymi o tym nauczyciele rozmawiali w trakcie sobotniej konferencji.
O sprawiedliwym, efektywnym ocenianiu, będzie o budowaniu i rozwijaniu relacji z uczniami, będzie także o skuteczności w nauczaniu, a także o budowaniu, czasami też ratowaniu autorytetu y, nauczyciela.
Tak aby zawód nauczyciela ponownie stał się prestiżowy i atrakcyjny.